Uświadomiłem sobie, że może nawet jest to dobra pora założenia chóru, bo przecież niebawem czeka nas okres Bożego Narodzenia i śpiew kolęd. A wydaje się, że śpiew kolęd nauczyć się jest najłatwiej. One są bardzo piękne, melodyjne, yy, wpadające szybko w ucho i dla każdego śpiewaka nie ma specjalnie problemu, żeby zaśpiewać, nawet jeśli yy, trzeba zaśpiewać na głosy. I wtedy zrozumiałem, że ta inicjatywa pana Bernarda może się powiedzie. I tak krok po kroku <clears throat> zaczęły się próby. No i zaczęło się też śpiewanie. Po jakimś czasie, z racji tego, że mało było tych głosów męskich, trudno y, tak naprawdę y, zachęcić kogoś do śpiewania. Zresztą dzisiejszy świat jest taki troszeczkę y, taki z dystansem do tych wszystkich spraw, udzielania się, czy pokazywania się publicznego, czy, czy zaangażowania się w jakieś, jakieś inicjatywy. Postanowiono, że, że jednak zrobimy, utworzymy chór mieszany. I od tego czasu właśnie działano na tym polu chóru mieszanego, męsko-damskiego. Moi drodzy, to jest dwadzieścia lat. Znamy to powiedzenie jednego ze świętych. Kto śpiewa na chwałę Bożą, ten dwa razy się modli. I rzeczywiście jest to prawda, bo śpiew, muzyka na pewno podoba się Panu Bogu, bo to jest bogactwo przeżywania spotkania z Nim w różnej formie liturgii, Eucharystii, czy też, czy też różne formy chwalenia Go pięknym śpiewem, czy grą na instrumentach, czy, czy inna forma. Ale też każdy z nas, tutaj chórzystów, ma ten talent do śpiewania. I to jest też przecież dar Boży. Więc ten talent nie idzie na marne. On jest wykorzystywany na chwałę Bożą, ale też i by pomagać tym wszystkim, którzy uczestniczą w tych spotkaniach muzyczno, muzycznych, śpiewach. I to pomaga na pewno w przeżywaniu, spotkaniu z Bogiem. Pomaga Pomaga w zrozumieniu tych tajemnic, które, które przeżywamy, związanych z naszym życiem, naszym zbawieniem, a przede wszystkim tajemnice, które zostawił nam Pan Jezus, a które my rozważamy w różnych okresach roku kościelnego, roku liturgicznego. Stąd właśnie no, całe bogactwo i piękno tego, że kto należy do chóru, kto śpiewa, kto udziela się, kto angażuje się, ten rzeczywiście nie tylko dla siebie zyskuje, ale także i pomaga innym zyskać bardzo wiele duchowego przeżycia i zbliżenia do Pana Boga. Bardzo się cieszę, że, <clears throat> że jesteśmy tutaj wszyscy razem, że są też goście, zresztą, że są też sympatycy śpiewu chóralnego i w ogóle muzyki kościelnej. Zdaję sobie z tego sprawę, że wielu, którzy angażowali się w śpiew chóru, którzy byli w tym chórze, już ich nie ma, odeszli do Pana po nagrodę. Dlatego w sposób szczególny chcę też tutaj wspomnieć i wspólnie razem chcemy ogarnąć ich też modlitwą, a są to sam założyciel pan Bernard Pesz, następnie y, śpiewacy, których znam bardzo dobrze i wiem, że bardzo ładnie śpiewali, to Andrzej Cygan, Zenon Hain, Zenon Janowski, Feliks Król, Marian Korczak, Zbigniew Kusz, Linka Stanisław, Adam Pacholczyk, Marian Pojasek czy Kazimierz Rusinek. Tych wszystkich ujmujemy w tej Najświętszej Ofierze, oddając ich w ręce miłosiernego Boga, by mogli zasilić szeregi chórów anielskich i śpiewać na chwałę Bożą już tam, w niebie. Pragnę również tutaj ogarnąć wspólną modlitwą naszą siostrę Halinę Litwę, która w ostatnim czasie zapadła na ciężką chorobę, której nie ma w tej chwili pośród nas, ale dysponuje również wyjątkowo pięknym głosem, co dała temu wyraz, szczególnie w partiach solowych.
Pamiętamy o niej i modlimy się za nią, żeby wróciła jak najszybciej do zdrowia. Ale moi drodzy, w tej wspólnej modlitwie z racji tego jubileuszu dwudziestolecia powstania chóru pragnę Was wszystkich objąć, tych, którzy macie, macie ten dar, talent głosu, śpiewu, żeby Pan Bóg wynagrodził Wam za to piękne dzieło, które wspólnie razem tworzycie i przez to udzielacie się, ubogacając liturgię, czy też ubogacając życie duchowe, bo każdy śpiew chóru to jest też bogactwo duchowe i to na pewno służy wszystkim, którzy korzystają z waszego dzieła. Będziemy wspólnie razem modlić się, dziękując Panu Bogu za to wszystko, co było waszym udziałem pośród, podczas tego dwudziestolecia chóru, ale też i prosząc o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla was i dla całych waszych rodzin. To te wszystkie sprawy składamy na ołtarzu w tej mszy świętej, tą pierwszą niedzielę Adwentu, którą dzisiaj przeżywamy, rozpoczynając to przygotowanie do tego pięknego czasu, jakim jest narodzenie Jezusa Chrystusa i przeżywanie tych tajemnic, byśmy jak najlepiej mogli przygotować się do tego okresu. A teraz, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej Najświętszej Ofierze, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy.